Dobry wieczór, moi drodzy.
Dobry wieczór.
Hej!
Nie pytam o nastrój, bo pewnie jest lekka nuta niepewności, ale za to zapytam, jak będziecie przygotowywać się do tego wyjątkowego trzeciego odcinka i do dogrywki.
Ja już się śmiałem z Magdą, że już ją zabieram teraz od razu na salę <laughs> i dzwonię.
Nie będziemy spać w ogóle, po co spać? Piotrek już widzę, że popijał napój energetyczny, także boję się, co będzie, jak wyjdziemy stąd.
Ale te nowe zasady dostarczają trochę takiej niepewności i takiego stresu, prawda? I dreszczyku emocji.
O, ja powiem ci szczerze, że w ogóle ja stojąc już tam i to miałam już jedno w głowie, że już układałam sobie podziękowania i co powiedzieć.
Ale ja miałem to samo na tym ostatnim momencie, jak zostaliśmy we dwie pary, to oboje myśleliśmy to samo i potem się tym podzieliliśmy. No ale była miła niespodzianka, że jednak się udało.
Ja mówię, trzeba czasami upaść, żeby wstać z jeszcze bardziej podniesioną głową. To jest dla nas motywacja na kolejny odcinek. Będziemy musieli po prostu trochę więcej pracy włożyć. Po prostu przeprowadzimy się do szkoły tanecznej. Ja i tak już tam torbę zostawiam, więc <laughs> przyciągniemy materac i jakaś drzemka i, i co, co chwila wstajemy i walczymy i tańczymy.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Ja i tak jestem, ja i tak jestem zadowolona z siebie, nie pomyliłam się, może tam w jednym momencie troszkę mi, mi po prostu uleciało rzeczywiście z tym wychyleniem, bo już chciałam iść do obrotu.
Pani Iwonka zauważyła od razu, no.
Tak, ale mówię, dla mnie jako osoby, która nie tańczyła nigdy, to nie jest takie proste zapamiętać, że trzeba piętę, z pięty wyjść, w tym samym momencie trzymać ramę, odchyloną głowę i jeszcze się ładnie prezentować.
Aż
Dlatego no, ja naprawdę jestem zadowolona z siebie, ja widzę u siebie postęp, progres z odcinka na odcinek, yy, wiem, ile mnie kosztowało to pracy, wiem, jakie były początki, yy, wiem, jakie mam kryzysy, więc mówię, z dumą y, mogę powiedzieć, że, że daliśmy z siebie wszystko, a, a Piotr na pewno jeszcze włoży mnóstwo pracy, żeby przygotować mnie do tego trzeciego, bardzo ważnego dla nas odcinka.
No właśnie, kochani, no bo przecież dzisiaj odpadł Maciej Kurzajewski, ale to było zaskoczenie, myślę, dla wszystkich.
było. Również dla nas. <laughs>
Nie no, ja mówię, no ja nie wierzyłam w to po prostu, co usłyszałam, bo ja naprawdę już sobie układałam w głowie e, formułkę, formułkę komu dziękować, więc e, to jest szok.
Ten finał. Też w Green Roomie dużo myśleliśmy, kto mógłby się dzisiaj pożegnać i rzeczywiście ciężko było na-, wytypować, nawet wszyscy razem się zastanawialiśmy, no taka fajna ekipa i
Ale ja dzisiaj miałam jakieś takie, wiesz, samopoczucie i w ogóle do Piotra mówiłam, może ja przyciągnęłam tymi złymi myślami, to nie wiem, ale ja dzisiaj od rana po prostu chodziłam, mówię, nie wiem, ale mam po prostu takie prze- przeczucie, że będziemy w tej trójce.
No kurde, przyciągnęłam to. Ale będę teraz już tylko myślała pozytywnie i, i będę wierzyła w to, że, że zatańczymy te dwa tańce, nie tylko jeden.
I że będziecie w trójce, ale na górze tabeli, a nie na dole. Natomiast Magda, bo mnie też zawsze zastanawia, pamiętam jak ja byłam dzieckiem, to bardziej mam wrażenie przeżywałam niektóre porażki moich rodziców niż oni sami. Nie traktuję oczywiście twojego, waszego występu jako, jako porażki, no ale jednak zastanawiam się, e, jak e, twoja córka e, właśnie to wszystko emocjonalnie znosi, bo na przykład na pierwszym odcinku ze wzruszenia poleciały jej łzy.
Tak, no ona przeżywa to bardzo. Zresztą dzisiaj ona też miała taki emocjonalny dzień, bo, bo też miała turniej taneczny. E, tyle, że ona tańczy takie bardziej nowoczesne tańce, hip-hop trochę może, nie, w tym kierunku.
Tak, tak.
Pokazywałam zresztą Piotrkowi występ dziewczynek. Jestem z nich bardzo dumna i dały z siebie też wszystko. Nie wygrały, nie były na podium, ale to nie znaczy, że e, trzeba się poddawać, że trzeba wątpić w siebie. E, I ja wiem, że ona bardzo emocjonalnie do tego podchodzi. No dzisiaj też przytulała mnie tak mocno i w ogóle mówiła, że niesprawiedliwe oceny jury i że po prostu jest zdenerwowana na to. Ale ja wierzę w to, że ja jeszcze z nią tutaj na tym parkiecie zatańczę podczas rodzinnego odcinka.
Będziemy za to bardzo mocno trzymać kciuki. To, żeby nie przedłużać, bo jak sami powiedzieliście, uciekacie na salę taneczną, e, podziękuję Wam dzisiaj za rozmowę. E, I co? Czego Wam życzyć?
Dużo sił, żebyśmy mm, dali radę przygotować, tak.
No. Szczęścia w tym kolejnym odcinku, żebyśmy dali czadu.
I es em esów, es em esów dużo.
A Cezary to będzie ciężki przeciwnik, Waszym zdaniem?
No jesteśmy zupełnie inni. Ja nie mogę patrzeć tutaj na to, kto jakim jest przeciwnikiem. Mówię, my damy z siebie wszystko, myślę, że oni również, więc y, chcemy po prostu zatańczyć jak najlepiej i, i tak będzie.